Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnie dni wakacji spędzamy na Zaton Holiday Resort w Dalmacji. W tej chwili jesteśmy na basenach i chciałam Wam pokazać tutejszy aquapark. Za mną taka strefa dla dzieci. Przede mną również, więc odwracam kamerę i pokazuję Wam, co tutaj się wyprawia. Tam jest spray park dla maluszków i nie tylko. Z psikawkami wodnymi i z taką antypoślizgową nawierzchnią. Tutaj jest niewielka zjeżdżalnia. Zaraz Wam ją pokażę. Bardzo oblegana przez najmłodszych. I nie tylko, jak widać. Tutaj jest wodny plac zabaw. Pogoda jest super, jest bardzo ciepło. Woda jest cudnie orzeźwiająca. I uwaga. Trzy, dwa, jeden, leci! Tutaj są takie malutkie zjeżdżalnie dla maluchów, też jakieś spray parki. I idziemy jeszcze piętro wyżej, bo te baseny tutaj są trzypoziomowe. Tutaj na górze mamy taki basen rodzinny, basen pływacki, basen rodzinny i tam jeszcze w tle kolejne baseny, które zaraz Wam pokażę. I tam są też takie ławeczki z jacuzzi. Tak więc nie czuć na Zatonie, że to już koniec lata, ale za to bardzo często słychać język polski, bardzo dużo tu Polaków jest. Yy, przypominam wszystkim, którzy mają ochotę się spotkać dzisiaj na winko yy, z grupą Campingi w Europie, z naszą grupą na Facebooku, to dzisiaj osiemnasta trzydzieści pod sznurkami, pod tymi konstrukcjami sznurkowymi się widzimy. Tam z tyłu są ławeczki jacuzzi, tutaj jest basen, a ja jeszcze się odwrócę na chwilę.
Jestem i sprzedam Wam newsa. Rozmawiałam dzisiaj tutaj z przedstawicielstwem Zatonu i usłyszałam, że w planach jest rozbudowa tego kompleksu basenowego i coś, co ucieszyło Michała najbardziej, bo w nowej części, która powstanie w najbliższych sezonach, będą super zjeżdżalnie dla nastolatków. Tak więc basen będzie spełniał już wymogi osób w każdym wieku, począwszy od maluszków, od przedszkolaków, przez szkolniaki, młodzież, jak i dorosłych. Także czekam z niecierpliwością na nowe plany Zatonu, na ich realizację. I Michał już przebiera nogami, żeby przetestować wkrótce nowe atrakcje. Także Zaton jeszcze nie powiedział ostatniego słowa w kwestii basenów, z czego osobiście bardzo się cieszę, bo faktycznie brakuje tutaj e, takich atrakcji dla młodzieży. A ja się z Wami żegnam. W następnym wejściu może pokażę Wam plażę, jak się uda. Do zobaczenia i miłego poniedziałku.